Słuchajcie, to ten duch.
Tak, wszedł do grobowca.
Chodźmy, sprawdzimy, co tam robi. Dobra, Kudłaty, najpierw zbierz odciski palców. Velma ci pomoże.
Dobrze, Fred. Zrobię to jak prawdziwy Sherlock Holmes. Zobaczysz. O rety, ile tu odcisków!
Nie z mojej ręki masz zbierać, tylko z drzwi.
Fred, mamy coś!
Tak myślałem. Odciski palców.
Ale przecież duch nie zostawia odcisków palców.
O, chyba zmienił się w nietoperza.
Nie gadaj głupstw.
Słuchaj, Scooby, wejdziesz do środka i sprawdzisz, czy on tam jest. A może chcesz, Scooby, chrupkę? Dam ci jedną. Dwie, trzy, cztery.
Tak, tak, tak.
Ja pójdę.
Scooby-Dooby-Doo!
Są takie chwile, gdy zrobię wszystko za Scooby chrupkę. W porządku, możecie wejść.
Nigdzie go nie widać.
Tak, ale przecież tu wszedł.
Tam na stole coś leży. Książka o krystalomancji. To może być jakiś ślad.
Krystal? Momencik, znałem kiedyś jedną Krystal. Fajna była.
To nie książka o żadnej dziewczynie, tylko o tym, jak używać kryształowej kuli.
Chodzi o taką kulę, jaką mają wróżki?
Właśnie.
Niedaleko stąd mieszka Swami, wróżbita z Indii. Chyba powinniśmy go odwiedzić.
Ojej, drzwi! Kurczę, zamknął nas!
Spokojnie, może tu jest jakieś ukryte wyjście. Opukajmy ściany.
Ej, gdzie się podział Scooby?
Jeszcze przed chwilą tu był.
Znaleźliśmy wyjście!
Brawo, Scooby. To ty je odkryłeś.
Naprawdę? O, Scooby-Dooby-Doo!